Kalesony. Muszę znów wyciągnąć z szafy zamarznięte gile. Chuj mnie tutaj zaraz trafi, prawie kwiecień. Minus dziesięć kogoś pojebało. Zimno w chuj.
Cześć, ja jestem Brodaty, a przed wami testy kolejnego indyka w wersji wczesnego dostępu. Mam nadzieję, że te trochę dziwne intro was nie przeraziło. Będzie zimno. Przedstawię wam, co mi się podobało, a co nie bardzo w grze The Long Dark, czyli zimnym, lekko komiksowym survivalu. Budzimy się w zaspie, mamy na sobie trochę ciepłych ubrań i w sumie tyle. No to co, ruszamy ku przygodzie? No chyba nie bardzo, bo parę minut na dworze i przestajemy czuć, czy jeszcze mamy palce. Wokół panuje absolutna cisza. Coś tam wystaje ze śniegu. Podchodzimy i widzimy obgryzioną kość, strzępy ubrań i jakiś plecak. No, sytuacja nie wygląda za dobrze, bo po kilkuminutowym spacerze przez zaspy w poszukiwaniu kogoś żywego albo schronienia, zaczynamy czuć potrzebę napicia się i jedzenia, no nie licząc oczywiście wiszących z nosa sopli lodu. W dodatku nadchodzi zmierzch, a w pobliżu słychać takie charakterystyczne, wiecie, wycie wilków. Powoli stąpając po zamarzniętym jeziorze docieramy do domku letniskowego, chociaż letnio to tutaj za bardzo nie jest. Przeszukujemy skrzynie, półki, zaglądamy w kąty, znajdujemy puszkę sody, trochę fasolki, powiedzmy kożuch. Zawsze coś. Zaczynamy myśleć, co się stało. Po drodze napotykaliśmy kilka martwych ciał. Wilki panoszą się po okolicy, kawałek stąd leży martwy jeleń. Kto wie, może warto byłoby obrobić z niego mięso, prawda? Robi się coraz chłodniej. Warto poszukać trochę drewna. Znajdujemy kilka belek. Przy okazji w kącie pokoju widzimy gazetę. No cóż, no to w takim razie rozpalamy w piecyku.
Hope nobody needs this anymore.
Topimy nieco śniegu na wodę, gotujemy i pieczymy mięso, by no po prostu nie żreć surowego. Za oknem robi się coraz bardziej niebezpiecznie, ciemno, widać tylko takie mykające oczy wilków, w których odbija się światło księżyca. Może warto zasnąć, póki ciepło z pieca jeszcze grzeje. Dobra, poranek. Może by tak spróbować ruszyć w poszukiwaniu zabudowań. Odnajdujemy osiedle drwali, małe domki takie przypominające troszeczkę kempingowe. W środku, co ważne, karabin oraz nóż. Zawsze się przyda, prawda?
What have we here?
Idziemy dalej. Zbiera się burza, mocno wieje, śnieg dosłownie wali. E, mając sople z nosa wchodzimy do jakiejś rozwalającej się chaty, ledwie trzymając się kupy. Widzimy zwłoki zwinięte w kulkę, już zaśnieżone od pewnie paru dni. No cóż, zdaje się, że będzie nas tutaj dwoje.
Tak mniej więcej wygląda rozgrywka w The Long Dark. Przeżycie w tej grze jest po prostu bardzo trudne. Mimo tego, że to wersja alpha. Brakuje wielu opcji, nie, naprawdę nie zdziwcie się, kiedy podczas grania postanowicie sobie coś tutaj kliknąć, a tu sru napis, że tego w alfie jeszcze nie ma. The Long Dark ma swoje zalety, ale również ma swoje wady. Jest to typowa, naprawdę bardzo klasyczna gra w wersji alpha, w której wiele opcji po prostu będą jak będą kiedyś. Standardowy model wydawniczy w dzisiejszych czasach, prawda? Ciekawe jest tylko to, że nasze wyposażenie, nie tylko te biologiczne, że tak powiem, czyli jedzenie czy picie, ale również ubrania czy przedmioty użyteczne się po prostu zużywają, mają różną jakość. No, może jedzenie nie zużywa się, prawda, tak jak przedmiot, ale ma różną jakość i różny stopień zepsucia czy przydatności do jedzenia. E, mimo tego mroźnego otoczenia, prawda, kiedy powinniśmy sobie wsadzić mięso w lód i ono powinno być dobre przez długi okres czasu. Niestety tak tutaj nie jest. No, ale dla przykładu, lepsze skarpety lepiej trzymają ciepło i wolniej będziemy się wychładzać, czy powiedzmy brrr, trzęść, próbując przebić się przez te zaspy. Oczywiście przedmioty noszone na sobie możemy naprawiać, na przykład skurując zwierzęta czy prując niepotrzebne nam ubrania na części. Znalezienie na przykład karabinu oraz upolowanie zwierzęcia tuż obok domku, najlepiej jeszcze piecyku, no generuje po prostu niesamowity uśmiech na twarzy w tej grze, która uczy nas tego, powiedzmy, mroźnego survivalu. Mamy sporo jedzenia, skóry na załatanie dziur w ubraniu oraz jeszcze trochę flaków na jeszcze inne rzeczy. The Long Dark solidnie daje nam w kość taką dość trudną, naprawdę survivalistyczną, że tak ujmę, mechaniką. Światem, który solidnie nas karze za wszystkie nieprzemyślane wyprawy, ale z drugiej strony zachęca do tego, by po porażce spróbować ponownie, inaczej zaplanować swoje działania, inaczej tutaj rozkładać siły, że tak powiem, czy stosować pijąc wodę, jedząc jedzenie w odpowiednich momentach. To, co się nie spodobało mi testując The Long Dark, to przede wszystkim mało zaawansowany świat. Śnieg, góra, śnieg, drzewo, śnieg, lód, wilk, domek, śnieg, drzewo, kanion, śnieg. Są tylko cztery lokacje wyróżniające się z całego tego wszystkiego na moment wersji alpha w sto pięćdziesiąt cztery, wersji sto pięćdziesiąt cztery. Zapora, coś na styl stacji badawczej, schron oraz osiedle domków kampingowych. Nic więcej nie wyróżnia się na tą wersję, em, z tego wszystkiego, z tego całego krajobrazu.
I'll take it.
Więcej jakichś bardziej rozbudowanych lokacji w tej wersji no nie znalazłem. Irytowało mnie też robienie z gracza takiego troszeczkę, mm, idioty. Mamy łom, mamy nóż, ale nie możemy tych przedmiotów użyć na przykład w walce z wilkiem. Musimy mu przywalić pięścią.
This stuff will come in handy.
Jest trochę błędów. Jeżeli nie zgasimy na przykład latarni takiej trzymanej w ręku, idąc spać, to te, te paliwo, które jest w tej latarni, się po prostu wypali.
Mimo że tej latarni nie postawiliśmy sobie, tylko po prostu mieliśmy ją w ręku, prawda? Podobnie ognisko. Rozpalone gdzieś w zawalonej drewnianej chacie, moi drodzy, w ogóle nie daje ciepła. Nie wiem, czy to błąd w grze, czy ja coś źle robię, ale rozpaliłem trzy ogniska i w ogóle nie mogłem się ogrzać. Ale dobra, ciekawie zapowiada się ta opcja właśnie pozwalająca na postawienie rzeczy. Na razie jest ich niewiele. Latarnia, jakieś ognisko, ale mam nadzieję, że powstanie tutaj jakiś system budowy rzeczy, takich po prostu taki system stawiania ich na tym sandboxowym świecie. Są też zalążki systemu umiejętności. Im więcej rozpalamy ognia, tym łatwiej nam to idzie bez już jakichś do-, dodatków, czy bez, że tak powiem, akceleratora, czy po prostu paliwka do tego ogniska. Szkoda, że nie postawiono tutaj na naukę poprzez odnajdywanie przykładowo książek. Musimy się rozwalić gdzieś w cieple z książką, poczytać, wtedy wiemy, jak coś skrafcić. Szkoda, że tego nie ma. Też mam nadzieję na rozwinięcie jakby wrogiego elementu w tej grze. Póki co to podróżowanie z punktu A do punktu B, od ciepła do ciepła. Co zabawne, poszukiwanie drewna jest tutaj na razie opcją, która po prostu pobiera nam czas, pragnienie i zwiększa głód, a nie zwiększa na przykład znacząco wychłodzenia lub nie ma w niej jakiejś losowej opcji zagrożenia. Sam pomysł na grę jest dość ciekawy. Zimno i chłód, czy tam śnieg, to trochę inna wizja survivalu niż skażenie, zombiaki i jeszcze P V P. Niestety cena gry w wersji alpha na stan listopad dwa tysiące czternastego roku nie zachęciła mnie do polecenia wam zakupu tej gry. Po prostu ta gra nie oferuje jeszcze na tyle kontentu treści, by dać zabawę na więcej niż maksymalnie jeden dzień grania. Dlatego The Long Dark osobiście odkładam na półkę z napisem może za rok. Może wtedy gra będzie oferować treść pozwalającą bawić się przez wiele, wiele dni. Mam nadzieję, że deweloperzy dodadzą więcej lokacji, rzeczy do craftingu i przede wszystkim coś, co poza, e, tym chłodem stanowiłoby dla nas jakieś zagrożenie. Aktualnie umrzeć możemy z braku pożywienia, wody, no i oczywiście wychłodzenia. Wilki tutaj naprawdę nie są wielkim problemem. Czujemy się tak, jakbyśmy byli skazani na śmierć. Prędzej czy później. Może pojawi się coś, co nada tej grze większy sens niż, em, samo próbowanie utrzymania się przy życiu. Cóż mogę powiedzieć wam na koniec, jeżeli ktoś z was jednak jest zainteresowany zakupem The Long Dark, linki są oczywiście w opisie. Cóż, tyle.